Witajcie, z tej strony profesor Magdachi Hon i przybyłem tutaj z Zabuchli. Normalnie byłem na wakacjach, ale musiałem przybyć tutaj, bo zostałem zaproszony, żeby poprowadzić program edukacyjny.
Edukacja!
Dzisiaj będzie bardzo ważny temat, czyli spodnie. Co to są spodnie? Z moich bardzo szeroko zakrojonych badań wynika, że spodnie to stan umysłu. Spodnie mogą być długie albo krótkie i im ktoś jest bogatszy, tym ma dłuższe spodnie. Dlatego ja noszę krótkie spodnie. Jak i gdzie można nosić spodnie? Spodnie można nosić gdzie się chce i jak się chce. Można na przykład wziąć spodnie i założyć je na ramię, aby później je nosić do miejsca, do którego chce się je zanieść i położyć. To zaprezentuje mój asystent, czyli ja, ponieważ noszę krótkie spodnie i jestem biedny i mnie na asystenta nie stać. Biorę sobie moje krótkie spodnie i zakładam je na ramię i będę je nosić. Okej, zmęczyłem się, ale było mi wygodnie, bo nosiłem spodnie. A teraz rzucę moje spodnie na ziemię, bo tak kładzie je cywilizowany człowiek z Zabuchli. Mówił do was profesor Mag Daci Hon z Zabuchli i jestem biedny.